Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Mm, e, witam was w naszym save'ie. Tak naprawdę nic się nie zmieniło, oprócz tego, że zebrałem troszeczkę tego piasku, ażeby to, um, ażeby móc dokończyć nasze ściany. Hmm, chyba znowu będę przerabiał kobla na... A, już to mamy. Super. Mm, więc zróbmy sobie briki. Pięknie. Um, I nie wiem, chyba zrobię z nich... A, to zacząłem już robić z brików, więc skończmy. Um. Oj ludzie, <laughs> obiecałem sobie, że już więcej dzisiaj nie nagram, ale, ale nie mogę, nie wiem, nie mogę się... <laughs> Nie mogę się jakoś odciągnąć od tego wszystkiego. Tak bardzo przyjemnie mi się to dla was nagrywa. Dobrze, mamy troszeczkę sandstone'a. W tej sytuacji i, i, i. Tutaj jeszcze będzie jeden ciach. No dobrze, jest wszystko pięknie równo. Sufit będzie właśnie z kochanego sandstone'a. Myślę, że ten odcinek będzie bardziej odcinkiem dekoracyjnym. Opowiedzcie mi, jak tam progres w poszukiwaniu nazw dla naszych nietoperzy. Mam nadzieję, że całkiem dobrze, bo chciałbym móc się jakoś do nich zwracać. Wiecie, o co chodzi. Dobrze. No, jest coraz, coraz lepiej. Tutaj jeszcze... A, łóżko! Tutaj jeszcze zrobimy jakieś motywy. A, zaraz. Już nie zrobiłem tego, co miałem zrobić. Jakieś motywy spadającej wody. Oj. <laughs> Na przykład, że... Na przykład, że tutaj będzie nasze łóżeczko, a woda będzie sobie za nim tak leciała swobodnie. W przestrzeń. Oj, kochani. Już niedługo wyruszymy pod jaksy, bo tyle obiecuję, że o, będą te diamenty, będą, a cały czas mamy taki, a nie inny stan naszego ekwipunku, więc <laughs> zapowiadam już, kochani, już niedługo. Już niedługo to nastąpi. Hmm, chyba trzeba zrobić dosłownie trzy schodki. Nie wiem, po ile schodków się robi. Cztery, super. E, więc raz. Ty wybryku natury.
Pochodnio. Się chyba pokłócimy. Super. Więc to jest zrobione. Mm-hmm. B. Ten dirt nie wygląda apetycznie jakoś. A, to, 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 tam. Więc zastąpimy go z... <laughs> Ja nie mogę. Zastąpimy go stone brickami. A, i to, co jest teraz całkiem fajne w nowej wersji, nie wiem, jak to się robi, podejrzewam, że tak. O, tak właśnie. Super. Mamy tego dwanaście już, więc zaraz to dodamy do naszej chatki. Cyk, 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 cyk. Czy ja wiem? Powiedzmy, że jest ok. Yeah! Widzicie, jaki jestem hardkorowy parkurowiec? Raz, dwa, trzy. Super. Raz. I... Oj! <laughs> Nie! Come on. Nie tak miało być, kochany. Um, no. Jest nasza chata troszeczkę. Ja no, teraz wygląda konkretnie już, już prawie jak nie jakiś shit. Nie wiem, jak będzie z rozbudową tego ogólnie. Nie wiem. Nie chce mi się za bardzo. No dobrze. Co teraz zrobimy? Teraz pójdziemy i dosiejemy troszeczkę ziarenek. Bardzo, bardzo czekam na wasze um, na wasze projekty. Także nieco was popędzam. Kurczaczku. Um, ponieważ bardzo chętnie wprowadzę się już do nowej, pięknej chaty. O, powoli zbliża się noc. Powoli się zbliża noc. Także trzeba będzie się... Um, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak się robi te, jak się robi um, br, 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 te doniczki. Jestem tego bardzo ciekaw. Okej, idziemy spać. Lolo. Napiszmy sobie lolo. Tak jest pięknie. No dobrze. Więc jest nowy dzień. Nowy piękny dzionek. Patrzcie, jak słońce nas pięknie wita. Cudownie jest. A jeszcze ta muzyczka z Minecrafta. Cudnie. I nietoperz, który kiedyś nam uciekł z... <laughs> który kiedyś nam uciekł. No dobrze, kochani. Zajmijmy się Wiecie co? Tutaj trzeba zrobić jeszcze jeden pokój tak naprawdę i mam kurde wątpliwości, gdzie on powinien być. Może... Hmm. Nie wiem. Naprawdę nie wiem gdzie. Czy ja mam przy sobie troszeczkę drabinek? Troszkę mam. Tego zejdziemy teraz tu. Tu. I zaczniemy kopać w dół. Mieliśmy tutaj masę nieprzyjemnych przygód. Naprawdę, wiecie co? Ten pretty scary update uh, naprawdę przyprawił mnie nieco o dreszcze. Naprawdę byłem taki... <laughs> Może tego nie było słychać na nagraniu. Mam nadzieję, że zrobiłem z siebie takiego macho. Um, ale naprawdę to był moment, kiedy stwierdziłem, o cholera, już czas wychodzić. Uh, miałem dość Minecrafta na, na ten czas. Także mam nadzieję, że to mi się nie powtórzy. Uh, ale cóż, no co ja poradzę jednak. Jednak jestem tylko graczem. No dobra. I jaki to jest poziom? Już trzynasty, super, ludzie. I raz. Dobra. Zacznijmy poszukiwania pierwszych. O, proszę, redstone. Cium, cium, cium. Nie, nie, boję się kopać sam pod siebie. Ha, co, nic się nie stało. Dobrze, redstone niby nic, ale teraz w momencie, kiedy daje nam expa, jest naprawdę piętnasty level. Turururu, turururu. O, ile żelaza, ludzie. Ludzie, żyć nie umierać. No dobra, to ten odcineczek z tego... W sumie nie planowałem tego odcinka, nagrałem go z braku laku i w sumie z tęsknoty za wami oczywiście. Um, więc... Mm, oj. No come on. Więc czas już o, postawić to wszystko. Kolejny straszny dźwięk. Tylko ten już jest taki... Do tego już się zdążyłem przyzwyczaić akurat. Bałem się, że niedługo padnie nam łopatka. Mówcie co chcecie o tym sposobie kopania, ale to jest tak naprawdę sto procent na to, że trafimy na... Że trafimy na... na... O nie! Pan chyba wie, że my się nie lubimy. Słyszę lawę. Słyszę lawę gdzieś przez ścianę.
Gdzie jesteś, piękna? O, proszę. Wow, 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 wow! Nie strasz mnie. No, miejmy nadzieję, że zaraz zobaczymy jas... Tak! <laughs> Hahaha, ludzie! Udało się! No, jestem z siebie dumny, naprawdę. Naprawdę jestem z siebie dumny. Patrzcie. O, jak milusio. O, jak bardzo miło. Diamonds. Super. Super, kochani, naprawdę. Jest. Pięć diamentów. Woo! Rozejrzyjmy się jeszcze nieco. <laughs> Wiecie, co jest najśmieszniejsze tak naprawdę w całym nagrywaniu, że kiedy, kiedy już obrabiam, obrabiam ten cały filmik, to widzę, ile popełniłem błędów. I tak sobie, o Jezus Maria, Jasiu, na przykład tam jest złoto, nie? Mogłeś po nie iść. Lapis. O, w sumie ten lapis nam się przyda do... Zmiano. Super! Uh! Nowy kolor. Wygląda słabo. Jeszcze bardziej niebieski chcę. O! Super. Ten już wygląda o wiele lepiej. No dobrze, także powiedzcie, co sądzicie na temat tego, tegoż to sposobu kopania. Bo jestem tak podjarany teraz. Zobaczcie, naprawdę nie musieliśmy iść daleko. Chociaż to też nie jest stuprocentowa gwarancja, nie? Pokopię sobie jeszcze tutaj troszeczkę w ścianie. Oj ludzie. A tak w ogóle zbliża się jesień. Znaczy jesień nawet już jest. Ale zbliża się zima. Najgorsza według mnie pora roku, jaka może istnieć. Naprawdę tak bardzo nie lubię zimy. Ostatnio gadałem z kumplem, który powiedział, yy, że zima może być, ale tylko do momentu, kiedy on wróci sobie z obozu ze snowboardu. Wiecie co? Tak naprawdę tak. Zima na pewno daje nam masę możliwości do jakichś tam śnieżnych zabaw i tak dalej. Jakieś srutututu i tak dalej. Ale czy ja wiem? Czy ja wiem, czy warto? <laughs> Znaczy na pewno warto. Na pewno warto, kochani. Jeżeli macie swoje pasje, to je rozwijajcie. Ja właśnie to robię. Moją, z tego, co mi się wydaje, pasją jest właśnie nagrywanie. Sprawia mi to masę przyjemności. Także... A kto wie tak naprawdę, czy kiedyś nie przyjdzie wam pracować w ten sposób, wiecie. Ja osobiście bardzo chciałbym pracować w radiu. Naprawdę. Całe, od, od małego Jasia się jara po prostu radiem.
Żeby siedzieć tam. Wiecie, ale to jest, to jest naprawdę zajebista opcja. Wyobraźcie sobie, że yy, budzicie się rano, budzi was pip, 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 pip. I myślicie, o kurwa, znowu poniedziałek, no nie? No to Jezu. Strach się bać, to porażka. I brakuje według mnie właśnie czegoś takiego w naszych polskich radiach, takiego pozytywnego, e, pozytywnego uderzenia, żeby, żeby się wstawało łatwiej, żeby przez ten, żeby w ten każdy dzień łatwiej było, mm, łatwiej było w ten dzień celować, mierzyć i tak dalej. Jest pięć diamentów, pięć pierwszych diamentów i to właśnie tyle mieliśmy osiągnąć. Mm, a żeby to być gotowym na poszukiwanie obsydianu. Super. Super, jest już... Um, przepraszam, dostałem es em es a. Jest już progres. Um, co do tego. Dobra, schowajmy to. To. Gravel, patyczki nam się przydadzą. Redstone nam się może kiedyś przydać, chociaż ja specem od mechanizmów nie jestem, ale, ale chcę wam w pewien sposób zapowiedzieć, że będzie, jest planowana seria z moim kolegą, który jest bardzo dobry w tych całych mechanizmach, więc e, to będzie coś w stylu jakiegoś tutorialu. Myślę, że, że wam się to przyda. Ja tam będę głównie kamerzystą. Będę sam zadawał masę pytań, bo, bo nic z tego nie rozumiem. Nie umiem tego, to jest dla mnie, wiecie, za trudne. No dobrze. Teraz zatem pozbądźmy się zbędnych rzeczy. Piórko! No, zostawię sobie piórko. Co? Jeżeli kiedyś mi się to piórko przyda. Ten charcoal. Super. Um, owco. Myślicie, że jeżeli bym ją zabił, to to by było rasistowskie? O, czerwony barwnik, jeszcze tego nie mieliśmy. A, ogólnie to już chyba powoli będę kończył ten odcinek. Znaleźliśmy diamenty. Przefarbowaliśmy zbroję. Czego można chcieć? Oh yeah! Oh yeah! Ale sweet! Zobaczmy, czy ona może być jeszcze bardziej różowa. Jeszcze. No. Super.
Okej, więc tym miłym akcentem, kochani.
Żegnam się z wami i życzę wam bardzo miłego, prawdopodobnie sobotniego poranka, ponieważ wydaje mi się, że właśnie wtedy to na YouTube'a trafi. Właśnie wtedy wy dostaniecie te całe nagrania i tak dalej. Także trzymajcie się, kochani. Miłego dnia. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć.